Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj moje paczki 5 razy 93+, więc absolutne poddymienie. My zaczynamy La Ligą i Holandią, ale De Jong nie ma Totsa, chyba że to będzie złoty? Okej, już była nadzieja, ale jest za to Pau Cubarsí z Totsem. Jeżeli chodzi o live'ika, to dzisiaj prawdopodobnie zobaczymy się wieczorem. Info będzie na Instagramie, tam zresztą nowe rolki z Ronaldo McDonaldo, no i startujemy. Partnerem dzisiejszego odcinka jest fcoins.gg, strona, gdzie możesz kupić oraz sprzedać coinsy na każdej platformie. Możesz wpisać kwotę lub przesunąć suwakiem, a dodatkowo kod Junajted daje Ci 10% więcej do zakupionych coinsów. Na stronie jest giveaway, gdzie za każde zakupione 50 tysięcy coinsów zgarniasz jeden ticket, za 100 tysięcy dwa tickety i tak w nieskończoność. Wszystkie dane są bezpieczne, a metoda transferu monet jest szybka i realizowana najbezpieczniejszą metodą. W razie pytań możecie skorzystać z live chatu, prawy dolny róg. No i moi drodzy, jak widzicie, wszyściutkie paczuszki z totsami zachowałem, a w tym wisienka na torcie 5 razy 93 plusy również zachowana, więc otwórzmy te łącznie 6 paczek i zobaczmy, co ciekawego poleci. Niech będzie Bundesliga, niech będzie Bundesliga. Troszkę też przypomnienia, jak tutaj to wszystko wyglądało. Niemcy, napastnik i Bundesliga. Oj, nie kojarzy mi się tutaj nic dobrego. Borussia Mönchengladbach to oznacza, że w pierwszej paczce będzie Kleindienst. Ajajaj. Dobra, druga paczka, tym razem przechodzimy do Serie A. I kto tutaj? LP Włochy, raczej jakiś Zaccagni, ale overallowo mi się kojarzy to 94. Zaraz będziemy mieli potwierdzenie. Tak jest, dobrze kojarzymy, dobrze kojarzymy. Zaccagni 94 overall, niby nie wygląda najgorzej, ale no właśnie. Jakieś 25-30 tysięcy to maksymalnie ile kosztuje. Dwie paki za nami, trzecia liga, na którą się zdecydujemy. No to niech będzie Premier League WSL. Ojejku, jejku, jejku. No tutaj niestety nie może być dobrze, kiedy widzimy... To będzie prawdopodobnie pani Fowler, tak jest? Jak widzę Manchester City, widzę kobietę, widzę PS, to musi być pani Fowler 93, szkoda. Szkoda, szkoda, ale na razie trzy paczki absolutnie nic nam nie przyniosły. No i tutaj były takie predykcje, że tutaj nic ciekawego nie poleci. A może poleci? Z Ligę, paczka numer 4, no i ta bujna fryzura mówi nam, że hola hola. Nie będzie też chyba ciekawie, tylko pytanie kto AS Monaco i to będzie Akliouche, okej. Ale widzę kolejną paczkę, kolejna paczka, Tots La Liga, Liga F i patrzymy, czy tu będzie lepiej. Oj, Niemcy na Liga? Okej, będzie Rüdiger. Ogólnie, no coś tam poleciało, ale no właśnie. Biorąc pod uwagę nasze składy, to ciężka misja, ciężka misja. No ale teraz na samo zakończenie została ta najlepsza. Na teraz ta najważniejsza. 5 razy 93 plus. Musi być wysoko od razu w pierwszym rzucie, żeby była nadzieja. Guirassy 9-4.
Kurczę. Mała szansa, mała szansa na oddanie. No ale zobaczmy, zobaczmy. Guirassy 94, a w środku jeszcze Patrick Schick. No karta, którą paradoksalnie zrobiliśmy rekordowy bilans tej edycji. Jeszcze Luis Kelly jako ciekawostka. Fajny lewy obrońca, być może nawet wejdzie do nas do pierwszego składu na tym drugim koncie. Ale nic poza tym.
7 razy 84 plus. Mamy to Cika. Bramkarz. Będzie Martinez, ale to będzie Goldzik. Będzie Goldzik i teraz tutaj jeszcze będzie jakiś tocik. Zobaczmy, zobaczmy. Kto to jest? O, Trincao. 95. Ten Trincao ciekawy. Ile on w ogóle kosztuje? No tak po 100 tysięcy nawet, okej.
No i moi drodzy, 5 razy 93 plus na naszym koncie. Otwieramy jeszcze specjalnie na La Lidze, żeby wykluczyć Ligę Saudi czy Ligę MLS. Tam nie do końca jesteśmy zainteresowani. Wygląda mi na Julesa Koundé. To oznacza 94? Myślę, że to może być dobry prognostyk, ale zobaczymy. Tylko żeby to był podwójny walkout Barcelony, jeszcze Lamine Yamal lub Rafinha dołączyli. Uj, oj, oj, jak źle! <laughs> Jaki tika, to jest oczywiście karta grywalna, ale no to Francja jest absolutnie nie taka, jakiej oczekiwalibyśmy. Jest Geyoro, Luis Kelly, okej, Luis Kelly, dobry lewy obrońca, tylko przy ewolucji Theo Hernandeza, no to jest jak jest, no. No a my przechodzimy do nagród za pierwszą ligę na naszym głównym koncie podczas Totsów La Liga. No i zobaczymy, że coś ciekawego odda. 4 paczuszki. Tutaj widzę chyba 3, 4 piczki, może troszkę więcej, 4 piczki, więc miejmy nadzieję, że będzie boom. No i teraz, moi drodzy, nagrody za pierwszą ligę, zerknijmy, czy tu będzie jakieś boom. Czy warto było otwierać to na La Lidze? Za momencik się przekonamy. 1 z 3, 8-3. Jest i Rayo Vallecano. No ten ratio bardzo często tutaj chce być brany pod uwagę przy moich jakichkolwiek nagrodach, paczuszkach. Tutaj pani Little, pani Irps, no może już dość tych pań, no dobra, Unai Simon, no ale nie, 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 <laughs> nie, 4 razy 8, 6 w piku 8, 6 plus. Dobra, no i teraz ten najważniejszy, najważniejszy pik podczas Totsów La Liga i zaczynamy pranksterką 9-4, następnie Hjulmandem przez Weidauer. No ja już wiem, że w tym piku nic ciekawego nie będzie. Senator, Weidauer, pranksterka, Hjulmand. Czy może być gorszy pik? Otóż, no chyba nie, no chyba nie. No absolutny dramat. Dobrze. Teraz dwie paczki wymienne 10 razy 85 plus za te rivalsy. Początek niestety niezbyt obiecujący, bo widzimy flagę Chile. Chichi Chile Lele, pani Endlera, Olympique Lyon na podwójnym walkoucie zagości, proszę państwa, z Grzesiem Kobelem. Pytanie, czy w środku jest szansa na jakąś ukrytą fioletową kartę? Nie. <clears throat> Tragedia, tragedia, tragedia. Jest jeszcze jedna taka paka wymienna. Zobaczymy, czy w tej drugiej paczce będzie lepiej. 10 razy 85 plus. O, ale bez historii. Ale proszę Państwa, mamy Sommera i teraz pytanie, czy to będzie wróżba, że Inter wygra Ligę Mistrzów? Chelsea dosyć gładko, koniec końców poradziło sobie z tym Betisem. A tutaj Inter versus Barcelona, czyli mamy troszkę tutaj półfinał. Ale ten Ter Stegen tutaj wyszedł, patrzę tak, okej. Kvaratskhelia też był w paczce, więc trzeba jednak spokojnie podejść jeszcze do zwycięzcy tego meczu. Ale wy widzowie oczywiście możecie dać znać, kto wygra finał Ligi Mistrzów. PSG czy Inter? A my otwieramy 10 razy 87. Dania. Pytanie, czy ten Hjulmand ma SPD? Bo trafiliśmy tego Hjulmanda. Jeżeli to będzie 9-3, to naprawdę dobry potencjał ma ta paczka. Caicedo 9-5. Aj, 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 aj. No dobra. Foderkowo trzeba przyznać, że i tak nie najgorsza ta paczka, bo 3 totsiki łącznie. To sprawdzamy, moi drodzy. Nagrody za elitę na La Ligę. No i czy takie totsiki, takie potężne tutaj paczuszki, piki oddadzą? Zobaczymy. Zaczynamy pikiem 1 z 3, 8, 3 plus. No ale Vivian, którego każdy zna. No i tego Viviana wybieramy. 92, pierwszy totsik jest. Wydaje mi się, że jak jest pik 1 z 4, 8, 7, to w każdym powinien być co najmniej jeden tots. Chociaż na razie jest Virgil van Dijk. Jest też Mit. Ojejku, ojejku, jednak nie będzie w każdym piku totsa. No to zerknijmy, co będzie w kolejnym. Tutaj jest Renard. Okej. Co z tego, że jej to podwyższa, jak potem lecą takie paróweczki. Ale jest Baena, jest Vivian. Uuu, tego Viviana jeszcze dzisiaj nie było. Więc też fajnie, bo pierwszy raz dzisiaj go trafiamy. Zobaczmy dalej, co będzie. Jest Elvis. Szukamy Viviana. Uuu, Jules Koundé 9-4. Kurde, ojej, co jest grane? No powiem wam, to był ciekawy ogólnie pik z Totsem, bo jednak 3 totsiki. No i teraz 1 z 5 dowolny tots za elitę. No i czyli ta liga elitarna, czy to było warto? Pani Kogel? Niekoniecznie. Pani Alexia Fernandez? Niekoniecznie. Valverde? Już lepiej, ale już w klubie tutaj jest Fede, Alex Baena i zamknie stawkę Gonzalo Inacio, no to Fede Valverde. 95 bierzemy. To są wymienne. Niby fajne nagrody, a no nic. No 20 razy 8, 6 plus wymienne, to jest plus. No i to może się jednak opłacić. Wiemy, że będzie podwójny walkout z Pavlidisem z Benfiki i na drugim walkoucie będzie... No i tu pytanie kto? Zagadka. Zagadka, proszę Państwa. Zerknijmy, kto za gości. Otamendi 95.
On niby fajnie wygląda, ale właśnie chyba bez historii, chyba bez historii. No i teraz jeszcze 10 razy 87 plus za tę elitę. A w niej SPD, Hiszpania. Ok, czyli zaczniemy zwykłym złotym Rodrim, pojedynczy totsik w paczce 10 razy 87 i tym pojedynczym totsem będzie Otamendi. Teoria duplikatów to nadal działa, jak coś jej tego nadal nie naprawiło. Jak trafisz jednego, to potem po chwili trafisz drugiego. No i też Elvis tak samo trafiony.